Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny odcinek z playlisty o Cities Skylines i ostatnio troszeczkę sporo materiałów z tej gry i to jest w sumie chyba jedna z trzech, może czterech gier na moim kanale, które są głęboko opisywane. W każdym takim odcinku macie albo jakieś piguły porad, jak grać w ten tytuł, albo propozycje ciekawych opcji budowania różnych dzielnic, osiedli, rzeczy, wraz z oczywiście opisywanymi modami, jakie użyłem, czy właśnie opisy modów do tej gry. Tym razem słów kilka o dzielnicach atomowych, przemysłowych, zakładach chemicznych, tego typu rzeczy. Propozycja, opis, prezentacja, jak można fajnie wykonać okolice reaktora jądrowego, jaki chcielibyście postawić w swoim mieście, żeby to nie, po prostu nie był taki zwykły reaktor, który sobie stoi gdzieś w dzielnicy przemysłowej, żeby to wszystko miało jakiś większy sens. Jak to się potocznie mówi, więcej rdzeniów! Postawimy tutaj nie tylko reaktory atomowe, ale też kilka innych obiektów. Upięknimy okolice elektrowni falochronami, takimi odbijaczami do fal, tego typu rzeczami. Zrobimy spusty wody, że tak powiem ciepłej, bo jak wiecie albo nie wiecie, elektrownie jądrowe czy tam atomowe wymagają doskonałego chłodzenia i leżą najczęściej nieopodal jakichś większych zbiorników wodnych. Nawet tutaj w Polsce mieliśmy mieć elektrownię atomową w Żarnowcu, ale coś nie pykło. Też możecie zabłysnąć wiedzą wśród znajomków, mając y, trochę informacji o tym, że te wielkie cosie, bo nie wiem jak to się <laughs> konkretnie nazywa, buchające takim biało-szarym czymś, to nie są kominy, że to nie są jakieś gęste chmury dymów, spalin i smogu, a po prostu zwykła para wodna. Wszystkie mody macie w opisie, które zostały użyte akurat w tym materiale. Oczywiście cały film też macie w takiej pociętej na kilkanaście segmentów formie, żeby zobaczyć sobie, jak to wszystko wyglądało, a cenę Cities Skylines na G dwa A teraz macie na ekranie. Ogółem ta gra ma jeden problem z reaktorami. W warsztacie na Steamie niewiele jest innych reaktorów, w ogóle nie ma. Ogółem niewiele jest bardzo ładnych elektrowni, jeżeli chodzi o jakieś mody do tej gry. Plany na tą dzielnicę nuklearną ze sporymi zakładami chemicznymi rozpocząłem od zagospodarowania takiego niewielkiego półwyspu, daleko od miasta i po pierwsze, korzystając z menu edycji terenu, postanowiłem oddzielić ten półwysep kanałami, żeby był jakby oddzielony od reszty miasta. Otoczyć go następnie sobie takim, takimi jakby nabrzeżami oraz od strony morza falochronami, czy można powiedzieć bardziej takimi wałami przeciwpowodziowymi. Samo postawienie elektrowni atomowej w tej grze to nie jest problem. Jednak ja pobrałem dodatkowo wieże chłodnicze, bo tak to się chyba nazywa profesjonalnie, chyba, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Macie linka w opisie. Dodatkowo całą dzielnicę przemysłowo-fabryczną, nuklearno-chemiczną postanowiłem oświetlić w trochę inny sposób. Mod Network Skins oraz Modern Lighting Pack, te mody też macie w opisie. Dzięki temu w prawym dolnym rogu bazowo w grze otrzymacie takie okno pozwalające wybrać sobie własne lampy na wybrane drogi oraz też drzewa, jakie miałyby rosnąć przy tych ulicach. Ja wybrałem tutaj niebieskie Light Column, co da taki fajny, ambientowy kolor dróg wokół tej dzielnicy. Do całego tego półwyspu przemysłowego warto też oczywiście dodać sobie port przeładunkowy, bo to zawsze jest na propsie sprawa, jeżeli mamy w miarę blisko do najbliższych tras przepływu statków. W przypadku mojego chyba już stutysięcznego miasta, działało to bardzo sprawnie, bo surowce do tej dzielnicy przemysłowej były zbierane z jednego portu i z biegiem rzeki dostarczane były do dzielnicy nuklearnej. Jak wiemy, reaktor trzeba też chłodzić. Postanowiłem postawić obok niego zbiorniki na wodę, które możemy postawić bezpośrednio z gry, bez chyba tam modów, bez żadnych chyba D L C, na pewno bez modów. Są to bazowe po prostu zbiorniki jakby zapasowej wody. I też postawiłem tutaj odpływ jakby ciepłej wody, który też możemy bezpośrednio z gry postawić i to wszystko po prostu jest zwykłym odprowadzaniem nadmiaru słodkiej wody z miasta. To nie są żadne mody, tylko oczywiście chodzi tutaj o sam efekt wizualny, że coś jest spuszczane jakby do tej wody. Cały odpływ też otoczyłem delikatnie nabrzeżem, by nadać tutaj taki jakby betonowy wał. Następnie doświetliłem ten obiekt, korzystając z moda More Beautification, czyli po prostu postawiłem sobie troszeczkę lampek, żeby to bardziej oświetlić. Stawiając sam reaktor, nie jest on zbyt atrakcyjny. Ot sobie po prostu taki budyneczek z paroma pierdółkami i tyle. Ja dodałem tutaj dodatkowe wieże chłodnicze, jak mówiłem. Wokół postawiłem nieco stref przemysłowych, by nadać okolicy odrobinę po prostu losowości, żeby ta gra sama wylosowała sobie tam jakieś budynki, przedsiębiorstwa yy, przemysłowe. Przejdźmy do zakładów chemicznych. W opisie znajdziecie zestaw takich jakby wielkich rur, takich jakby, no nie wiem, rurociągów, coś w tym stylu. Mega pięknie nadaje się do właśnie budowania takich zakładów chemicznych wraz z modami do propów, na przykład Move It, który już wielokrotnie opisywałem. Możecie wokół stref przemysłowych y, pobudować sobie takie rury. Co ważne, podstawowo są to obiekty, które stawiamy obok dróg i możemy je łączyć ze sobą y, automatycznie, ale żeby przenieść taki obiekt nad drogę albo zrobić łuk takich rur, tutaj już trzeba użyć Movita albo innych modów. Hałdy węgla czy innych surowców też dodałem wam do opisu, jeżeli postanowicie zrobić jakąś, nie wiem, bocznicę kolejową albo dworzec przeładunkowy, żeby on nie tylko wyglądał jak dworzec przeładunkowy, ale żeby tam jakieś surowce właśnie leżały, by to piękniej ulepszyć. Możemy też dodać wielkie zbiorniki w sumie z czymś, bo za bardzo nie wiem z czym. Zawsze mnie interesowało, co jest w tych wielkich takich zbiornikach gdzieś tam w dzielnicach przemysłowych. No ja mam dość niedaleko do Świnoujścia, do tego, do tego tam portu, który tam zbudowali i też są takie wielkie zbiorniki. W sumie zawsze mnie ciekawiło, co w nich jest, no ale nieważne. Możemy też sobie cały teren ogrodzić za pomocą More Beautification, Movita i innych modów do propów, żeby postawić sobie jakieś własne płoty dookoła, postawić własne szlabany na drogach, żeby to wyglądało, jakby była taka strefa, wiecie, zamknięta. Możemy też postawić różnego rodzaju dźwigi budowlane i po prostu inne obiekty przemysłowe dostępne na przykład w More Beautification. I tutaj ciekawostka, bo dostałem ostatnio fajną fotkę. Jak ktoś na tablecie, pracując na dźwigu chyba na wysokości, nie wiem, ósmego piętra, ogląda na tablecie jeden z moich materiałów. Fotkę znajdziecie na Facebooku.
Kawałek od strefy przemysłowej postanowiłem też stworzyć Prypeciowo, czyli dzielnicę pracowniczą, zbudowaną za pomocą bloków z moda Rico. Opis, jak ten mod Rico działa, macie w prawym górnym rogu ekranu, macie osobny materiał, jak go używać i dzięki temu jesteśmy w stanie zbudować takie perfidne blokowisko, które będzie zawsze takie samo. W dzielnicach przemysłowych możemy też spalać śmieci, no skoro już kopcić, to kopcić po całości, prawda? Również w opisie macie dwie duże spalarnie śmieci. Do podświetlenia ogółu możemy wykorzystać dwa rodzaje stawianych ręcznie podświetleń. Ja wybrałem tutaj żółte i takie mocno biało-niebieskie. Żółte świetnie kom-, jakby kompatybilują się, czy tam powiedzmy łączą się z tymi wszystkimi rurociągami. Białe za to można postawić dookoła samej elektrowni atomowej, no skoro mamy te powiedzmy tam wieże chłodnicze, czy te kominy jakby biało-szare, no to tam białe podświetlenie trochę lepiej działa. Kolejna sprawa to otoczenie wybrzeży, czy tam nabrzeży, betonowymi takimi krzyżakami. Nie mam pojęcia, jak to się poprawnie nazywa, takie coś, które mają niby rozwijać, rozbijać fale, które gdzieś tam nadchodzą, chociaż w przypadku tsunami tutaj raczej nie będzie to działać. Macie je w opisie i w przypadku Cities niestety te obiekty nie mają większego wpływu na wodę, są jedynie obiektem, który gdzieś tam w wodzie się znajduje i nie ma takiego wskaźnika, że ten obiekt znajduje się pod wodą. Oczywiście w przypadku moda Move It możemy pokopiować tych krzyżaków trochę i postawić sobie ich więcej. W przypadku fali tsunami raczej nam niestety nie pomogą. Łącznie efekt zajął mi około półtorej, dwie godziny budowania. Najwięcej bawienia było się tutaj z ręcznym stawianiem tych wszystkich rurociągów i podświetleń, by przypadkiem czegoś nie rozwalić, bo często stawiając podświetlenie jakiś ręcznie postawiony prop po prostu nam zniknie. Ale samy, sam efekt wydaje mi się być bardzo dobry. Drogi mamy podświetlone takimi niebieskimi pionowymi latarniami, nowoczesnymi, rurociągi mamy podświetlone na żółto, a sam reaktor z chłodnicami na biało. Mamy też zrzut ciepłej wody, port oraz osłonięte nabrzeża. Cóż, co planuję na kolejny materiał w Cities? Co powiecie na lotniska? Modularne obiekty, ręcznie robione pasy startowe, ogrodzenia, terminale, jakieś ręcznie stawiane samoloty i tak dalej. Zobaczymy. Albo może dzielnicę portową z dźwigami, magazynami, kontenerami i tak dalej. Zobaczymy. Dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim w komentarzach. Tyle.